Jak malujecie pędzlem, to robią się Paski, ale one się wyrównają nam za chwilę.
Paski takie.
Robią się takie dziurki powietrza.
Dzisiaj pracujemy przy pierniczkach. Stwierdziliśmy, że przed świętami warto upiec pierniczki i je udekorować. I mamy dwa przepisy na pierniczki takie dekoracyjne, nie do jedzenia i takie do jedzenia. A jakie efekty będą, to dopiero zobaczymy, bo jesteśmy w trakcie pracy.
Klub w Nowej Wsi Seniora powstał w tym roku. Pierwsze zajęcia odbywały się już w październiku. Były ogłoszenia, panie chętnie się zgłosiły. Ten klub spotyka się co 2 tygodnie. Mamy ze sobą cykl warsztatów tematycznych związanych z medycyną, zorganizowanych wspólnie z Fundacją Galicja Semper Fidelis. Mamy ze sobą wycieczkę, mamy ze sobą różne już zajęcia, no i dzisiaj akurat te warsztaty o tematyce świątecznej.
Jest świetnie po prostu. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że taki klub powstał w Nowej Wsi. Możemy się tutaj spotkać, miło spędzić czas. Są jakieś różne takie zajęcia. Mieliśmy też spotkanie z panią doktor od kręgosłupa, co było bardzo, bardzo dla nas pożyteczne. Pani doktor bardzo dobrze to wszystko przedstawiała. Dzisiaj na przykład robiliśmy pierniczki, wszyscy byli bardzo zaangażowani. Na następny raz będziemy robić stroiki i też będzie pani doktor. Także bardzo jesteśmy zadowoleni. Możemy się spotkać, porozmawiać, pożartować. No i dobrze, że taki klub powstał.
Klubów w tej chwili seniora jest 5. Tworzy się kolejny klub w Łące. Najstarszym klubem jest klub seniora w Jasionce, który powstał jeszcze w czasach przed pandemią. Potem kolejno dołączały inne miejscowości. Chcielibyśmy, żeby powstał klub w Trzebownisku, w Łukawcu, może jeszcze w innych kolejnych miejscowościach. Zachęcamy wszystkich, którzy chcą troszeczkę wyjść z domu, poznać nowe osoby, nowe techniki, dowiedzieć się czegoś ciekawego, pojechać na wycieczkę, żeby spróbowali dołączyć do tych nowo powstałych klubów.
Ja bardzo zachęcam moje sąsiadki czy koleżanki, żeby brały udział w takich spotkaniach, bo to jest wyjście po prostu, oderwanie się od domowych obowiązków, prawda, i spędzenie miło czasu.